Cześć, tu anterth i zapraszam na wspólną grę w Bulb Boy. Chłopiec żarówka. Jest to demo gry przygodowej point and click. Dobra, już ledwo widzę, co tam jest, więc niech będzie ok. O, mieszkam w wielkiej żarówce. O, jakaś nawet księżyc z żarówką. Twórcy mieli chyba jakiś fetysz żarówkowy. Stara żarówka. Ale co to za kulka? Piłka jakaś. Cholera wie, co to było. Ale rozumiem, że to mój główny przeciwnik w tej grze. I na końcu dema zmierzę się z jakimś jego pomiotem. Bo to może być główny boss. I co? Czarny ekran? O, nie. Dobra. Coś zabrało pana lampę. O. Twórcy napisali, że nie potrzeba... Pierwszy horror, w którym nie potrzeba latarki. Bo sam jestem latarką, co nie? Nie, nic z tego. Co mamy w szafie? A, cukierka. To Biedronka była? Biedronka chce cukierka. O. Mhm. Czy trzeba mu drogę zrobić? No już teraz chyba powinien przejść. Tak? O, idź. Ja sobie klocek Lego nawet. Nie, tutaj on idzie. Myślałem, że tędy przejdzie sobie. Tu. Coś jeszcze po drodze? Nie. To już wszystko. Dobra. Masz cukierka, panie Biedronko. Yeah. A, wcina. I co, pan Biedronka do mnie trafił? Co jest na zewnątrz? O kurde. Chcesz robaki, ty draniu. No, misiu. Łóżko. Mogę iść spać? Nie, pod łóżkiem. Mamy robaka.
Nie sięgam. A jak stąd wyjść? O. Ha. Dobra. Chodź do mnie. Wygląda na trochę martwego. Ale okej. Dobra, czyli został nam jeszcze ten. Aha. Mogę misiem w niego rzucić? Nie mogę. A mam miotłę jeszcze? Nie. Aha. Już wiem, co trzeba zrobić. No, smaż się. I jest. I szybko cię mam. Okej. To teraz mam coś dla ciebie. No już. Masz pana Biedronka. Om nom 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 nom. Pyszne. Pana gąsienicę jakąś straszną. Nom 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 nom. Obliż się jeszcze. I przypieczoną ładnie muszkę. I teraz mnie przepuść. No chyba żarówki nie chcesz zjeść. Chyba kiepsko upiekłem tego robaka. <laughs> Cóż za śmiech. Co mamy dalej? O, zniszczmy to. Co to było? What the fuck? Mój zajączku. Co oni z tobą zrobili? Teraz mnie będziesz ścigał? O, to już koniec dema. Ciąg dalszy w czwartym kwartale 2015 roku, więc jeszcze ponad rok musimy czekać. Rock, Paper, Shotgun. Unusually Stylish Creation. Tu się zgodzę. Gra wygląda bardzo fajnie. Zobaczymy, co dalej nam zaprezentują. Mój biedny króliczek chce nas zjeść. To niezbyt miło. Dobra, zatem to był Bulb Boy. Link do dema zamieszczę poniżej. Czy to ten duszek z He-Mana? Tak trochę wygląda. Ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.